Ten budynek nie zachwyca, ale jeśli byśmy przenieśli się do dziewiętnastego wieku, kiedy powstał, to byłby pierwszym murowanym budynkiem przy tej ulicy. Dziś jest ostatnią śródmiejską kamienicą pochodzącą jeszcze sprzed rozbudowy miasta w dziewiętnastym wieku. Tu, gdzie dziś jest taka zabezpieczająca czapa, kiedyś był dach i to nie byle jaki, bo tu był pierwszy mansardowy dach w Warszawie. Dla przypomnienia, dach mansardowy jest kojarzony z Francją, bo spopularyzował go François Mansart, ale z tego co wiem, był to po prostu sposób na obniżenie podatków, bowiem płaciło się od liczby kondygnacji, a przestrzeń pod mansardowym dachem nie była liczona jako kondygnacja, za to wynająć ją było można. W każdym razie nasz dach się zawalił i to pewnie czeka też całą kamienicę, bo nic tak nie cieszy deweloperów w Śródmieściu niż zabytek, który się rozpadł. Parafrazując pewnego wąsatego Gruzina, jest zabytek, jest problem. Nie ma zabytku, nie ma problemu.